Witam Was w drugim odcinku wyzwania WinoKompas od zera do sommeliera. Dzisiaj wytłumaczymy sobie, co to w ogóle jest ten winokompas. Otóż winokompas jest to obraz, który zbiera wrażenia i skojarzenia. Ja nazywam skojarzenia po prostu wrażeniami tutaj w tym winokompasie, jakie macie wobec danego wina. I w zależności od tego, ile danego wrażenia jest w winie, czy tego skojarzenia, tyle znajduje się go na obrazku, który jest taką kolorową parasolką. Niektórzy mówią też, że to jest trochę jak taki kompas, w którym kierunku mamy zmierzać, by pić wino, które nam smakuje. Jakie mamy wrażenia? Mamy wrażenie tęgości, miękkości, oleistości, świeżości, ziemistości i szorstkości. Jak widzicie, jest tu tylko 6 słów, dzięki używaniu których nauczycie się rozumieć wino, wybierać je sami w sklepie i rozmawiać o nim bez większego problemu. Teraz pokażę Wam kilka winokompasów i wytłumaczę Wam, jakie różnice mamy w winokompasach win białych, jakie w winokompasach win czerwonych. A jak wygląda winokompas wina na co dzień, jak od święta, jak wina ciężkiego, jak lekkiego. I dzięki temu będzie Wam dużo, dużo prościej. Później zrobimy sobie malutki teścik, który podsumuje nam tą wiedzę. Wy sprawdzicie, czy rozumiecie, i ja sprawdzę, czy mówię w ogóle w jakikolwiek sposób zrozumiale. Zapraszam Was do zrobienia testu i do kolejnych filmów.
Dobra, no to teraz zobaczymy sobie winokompasy win białych, win czerwonych, win białych droższych, czy takich z wyższej półki oraz czerwonych z wyższej półki. Zaczynam od win białych, takich podstawowych. No i najważniejsze w tym, jak rozpoznać wino białe od czerwonego, jest to, że wino białe zazwyczaj najbardziej rozbudowaną ma tą część dolną. Zobaczcie. Wszystkie te winokompasy tutaj mają mocno rozbudowaną część dolną, właśnie świeżość, tutaj kwasowość, oleistość, trochę miękkość, ale tu nie ma szorstkości, nie ma tęgości, która się reprezentuje przez tytoń jakiś, tak? Tylko raczej właśnie tutaj wszystko. Świeżość, oleistość, czyli cytrusy, zielone owoce, zielone warzywa, owoce tropikalne, nuty masłowe, ciasteczkowe, czy też jakieś owocowe, miękkie smaki.
I teraz zobaczmy sobie wino czerwone dla odmiany. Zobaczcie, że oczywiście pojawia się trochę świeżości, pojawia się jakaś kwasowość w cytrusach, ale zobaczcie, co się dzieje na górze. Tu na górze mamy dużo i mamy szorstkość, mamy ziemistość, jest tęgość pełna, jest sporo miękkości. Widzicie, że góra winokompasu jest zarysowana i raczej tych nut tutaj i tych wrażeń szorstkich, tęgich nie będziemy mieć w ogóle w winie białym. Teraz różnice. Zobaczcie. Tutaj mamy wino czerwone, to są takie w granicach 50 zł, 40, 30, 50, a tu mamy trochę tańsze, tak 30 w dół. I te wina, zobaczcie, że mają winokompasy takie bardzo skromniutkie. Natomiast im lepiej zbudowane, im wino z wyższej półki, tym winokompas będzie bardziej wypełniony. Jeszcze pokażę Wam białe wina z takiej średniej półki. Tutaj też wina takie 50 wzwyż, a tutaj 30 w dół. I różnicę widać, że to są bardziej kolorowe winokompasy, a tutaj w tym winie tańszym zdecydowanie mniej po prostu smaku, mniej wrażeń, jakie mamy w winie. I teraz wina z wyższej półki i zobaczmy sobie tutaj właśnie takie bogate w kompozycji białe wino, które ma sporo miękkości, ma świeżość, oleistość, ale nut szorstkich nie ma i zobaczcie, dużo kolorów, dużo kolorów. A tutaj jest na przykład Chablis, o którym może kiedyś Wam opowiem. Natomiast widzicie, że tutaj bardzo mocno jest pokolorowany ten winokompas. Także to jest właśnie to, co od razu pokazuje, że w tym winie jest dużo smaków, dużo aromatów, są wyraźne i mocne te akcenty. I mamy czerwone wino z wyższej półki i również widzimy góra winokompasu zarysowana mocno, mamy szorstkość, tęgość, ziemistość, mamy miękkość. Natomiast tutaj dół, czyli ta świeżość czy oleistość są mniej zarysowane. I też widzimy, że im tak naprawdę bardziej intensywne w smaku, w zapachu, tym wrażenia są mocniejsze i osiągają te maksymalne nawet wartości. Mam nadzieję, że to Wam wyjaśniło mniej więcej, jakie różnice możemy odnaleźć w winokompasach win białych, czerwonych oraz tych z niższej i z wyższej półki. Będę teraz wrzucała na Instastory Takie małe teściki. Będę wrzucała kilka winokompasów i będziecie mieć za zadanie po prostu zadecydować, który winokompas jakim jest winem. I myślę, że wszystkim się uda. Jeżeli bierzecie udział w tym wyzwaniu, dobre macie wyniki, to polecam Wam dodawać hashtag wyzwanie winokompas oraz oznaczać mój profil winokompas, tak żebyśmy wszyscy widzieli i wszyscy brali udział w tej zabawie. Także polecam Wam kolejny dzień z winokompasem już jutro.